Parada bajkowych postaci przemaszerowała ulicami miasta. To najbardziej kolorowy pochód, jaki można sobie wyobrazić. Były wróżki i czarownice, postacie z filmów Marvela ze Spider-Manem i Kapitanem Ameryką na czele, choć nie zabrakło też Batmanów, policjantów, strażaków i żołnierzy. Miejska Biblioteka Publiczna często organizuje takie zabawy i jak widać są one strzałem w dziesiątkę.
Szanowni Państwo, dziś mamy zaszczyt gościć wszystkich dzieci z przedszkoli w Działdowie na Paradzie Postaci Bajkowych. To niezwykłe wydarzenie, kończy nasz projekt Blisko. Biblioteka na Twoją miarę. Jest nam niezmiernie miło, że możecie dzisiaj widzieć to, co tutaj się dzieje. Niesamowita zabawa, atmosfera. Super. W Paradzie Postaci Bajkowych wzięły dzieci z przedszkoli w Działdowie. Z parku Jana Pawła II przemaszerowaliśmy paradą przez ulice miasta i dotarliśmy tutaj na plac przed biblioteką, gdzie czekają na nas wspaniałe dmuchańce. Ja już tutaj jestem. Animatorzy zapraszają do wspaniałej zabawy. Liczymy na to, że zapamiętacie długo ten dzień, tak jak i my. Dziękuję.
Biblioteka na Twoją miarę to zadanie w ramach programu Blisko. Biblioteka, lokalność, inicjatywy, społeczność, kooperacja, oddolność. Finansowanego ze środków Ministra Kultury, Dziedzictwa Narodowego i Sportu w ramach realizacji Narodowego Programu Rozwoju Czytelnictwa 2.0 na lata 2021-2025.
I oczywiście zapraszamy kolejne grupy.